Głosowania kolejnej uchwały, która jest jako 16 w porządku obrad. Jest to projekt uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Bielsk Podlaski na lata 2021-2034 wraz z prognozą kwoty długu i spłat zobowiązań na lata 2021-2034. Projekt uchwały był dostarczony Państwu radnym, był poddany obradom komisji. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję. Proszę o potwierdzenie obecności za pomocą zakładki kworum i przystąpimy do głosowania. Pani Zawadzka jeszcze. Informuję, że 21 radnych jest obecnych, a więc przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. A kto się wstrzymuje, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się. Podaję wyniki głosowania. Za podjęciem uchwały głosowało 21 radnych, przeciw 0, wstrzymujących się 0, a więc uchwała została podjęta.